Dziękuję. Po hymnie. Otwieram 31. sesję Rady Gminy. Serdecznie witam panie radne, witam panów radnych, witam panią skarbnik, witam pana wójta, witam pana sekretarza, witam obsługę. Na sekretarza bym poprosił, na protokolanta poproszę pana sekretarza. Na sesji, na sali obrad jest 14 radnych. Rada jest władna do podejmowania uchwał. Jeden radny jest zdalnie nie głosował, także nie ma żadnych problemów, żeby dzisiaj sesję przeprowadzić. Przeczytam teraz porządek obrad. Porządek obrad 31. sesji Rady Gminy. Pierwsze powołanie protokolanta już było, stwierdzenie kworum, zatwierdzenie porządku obrad 31. sesji Rady Gminy, przyjęcie protokołu z 30. sesji Rady Gminy Bytoń, rozpatrzenie projektu uchwał oraz podjęcie uchwał w sprawach objętych porządkiem obrad sesji. Pierwszy projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2020 rok. Drugi projekt uchwały w sprawie określenia szczegółowego trybu i harmonogramu opracowania projektu strategii rozwoju gminy Bytoń na lata 21-30, w tym tryb konsultacji, o którym mowa w artykule 6 ust. 3 ustawy z dnia 6 grudnia 2006 roku o zasadach prowadzenia polityki rozwoju. Informacje z pracy przewodniczącego Rady Gminy w okresie międzysesyjnym, z działalności Komisji Rady w okresie międzysesyjnym, z działalności wójta gminy w okresie międzysesyjnym, z realizacji uchwał w okresie międzysesyjnym, interpelacje i zapytania radnych, udzielenie odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych, wnioski, oświadczenia i komunikaty, zamknięcie obrad 31. sesji Rady Gminy. Czy są pytania co do porządku dzisiejszych obrad? Jeżeli nie ma, stwierdzimy kworum. Według listy obecności jest 14 radnych, nie ma. Dziękuję bardzo. Jest 15, jest zdalnie jeden radny, który głosuje zdalnie, jest również obecny. Kto jest za przyjęciem porządku obrad dzisiejszych obrad? Dzisiejszych obrad.
To jest kworum było. To było kworum. Dobra.
Kworum w międzyczasie. Dobrze. Następny punkt.
No to dobrze.
Przyjęcie protokołu.
Przyjęcie protokołu z 30. sesji Rady Gminy w okresie Rady Gminy. Kto jest za przyjęciem protokołu 30. sesji Rady Gminy zgodnie ze zwyczajem do wglądu czy do przeczytania? Kto jest za tym wglądu? Dziękuję. I przystępujemy do następnego punktu. Rozpatrzenie projektu uchwał oraz podjęcie uchwał w sprawach objętych porządkiem obrad sesji. Pierwszy punkt. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Bytoń na 2021 rok. Proszę bardzo panią skarbnik czy pana wójta o przybliżenie zmian
W uchwale zmiany w budżecie w związku z pismem wojewody kujawsko-pomorskiego o zwiększeniu dotacji celowej na zadania zlecone z przeznaczeniem na realizację zadań związanych z przyznawaniem Karty Dużej Rodziny zwiększono kwotę 60 zł 4 grosze, zwiększono dochody, również wydatki z przeznaczeniem na zakup materiałów.
w budżecie.
Na wniosek dyrektora zespołu szkolno-przedszkolnego w Morzycach i Witowie dokonano zmian w ramach realizacji projektu Rozwój kompetencji kluczowych uczniów, przemieszczając kwotę 43 757,27 z paragrafu na wynagrodzenia bezosobowe na paragraf wynagrodzenia osobowe. Na podstawie pisma Wojewódzkiego Biura Spisowego, zgodnie z wnioskiem Gminnego Komisarza Spisowego, zwiększono dochody i wydatki o kwotę 6081. Na dodatki spisowe przeznaczono kwotę 5516 oraz na zakup materiałów 565 zł. Zgodnie z pismem wojewody kujawsko-pomorskiego o ostatecznych kwotach dotacji <clears throat> zwiększono dochody o kwotę 1400 zł w rozdziale Urzędy Wojewódzkie z przeznaczeniem na wynagrodzenia i pochodne i zmniejszono o 400 zł w rozdziale Pomoc społeczna, zmniejszając wynagrodzenia. Na wniosek wójta gminy w związku z korektą roczną odliczeń VAT dokonano przeniesień między paragrafami w rozdziale Dostarczanie wody kwotę 876 zł przeniesiono z zakupu materiałów na podatek VAT. To samo w rozdziale 750,22 kwota 27 zł, w rozdziale Urząd Gminy kwota 2264 zł.
Oraz w rozdziale Gospodarka komunalna kwota 657 zł. Na wniosek wójta gminy w związku z realizacją zadania transport osób mających trudności w samodzielnym dotarciu do punktu szczepień przeciwko wirusowi SARS-CoV, w tym osób niepełnosprawnych oraz organizacja telefonicznego punktu zgłoszeń potrzeb transportowych i informacji o szczepieniach przeciwko wirusowi dokonano zmian w następujący sposób. Zwiększono dochody o 19 380 i zwiększono wydatki. W paragrafie 4.010 wynagrodzenia osobowe 13 620, w pochodnych paragraf 410 2342 i 420 334 zł i 4710 204 zł oraz na zakup materiałów 2880. Wydatki przeznaczono na zakupy, w tym zakup paliwa oraz na dodatek specjalny wraz z pochodnymi na organizację telefonicznego punktu zgłoszeń potrzeb transportowych i informacji o szczepieniach przeciwko wirusowi. W materiałach, które Państwo, Panie i Panowie Radni otrzymaliście, jest rozdział 754.21, ale w związku z otrzymaną interpretacją Ministerstwa Finansów w dniu dzisiejszym w formie autopoprawki zmienimy to na rozdział 851.95. Dziękuję.
Dziękuję pani skarbnik. Czy są pytania do <clears throat> zmian w budżecie? Jeżeli nie ma. Uchwała Rady Gminy Bytoń z dnia 25 lutego 2021 roku w sprawie zmian w budżecie. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2020 roku, ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z 2021 roku uchwala się co następuje. W uchwale Rady Gminy nr 19/197 2020 z dnia 29 grudnia 2020 roku w sprawie uchwalenia budżetu na 2021 rok zmieniony uchwałą Rady Gminy nr 30/200/21 z dnia 5 lutego 2021 roku wprowadza się następujące zmiany. Te zmiany pani skarbnik już wprowadziła, które żeśmy przed chwilą słyszeli. Upoważnia się wójta gminy zaciągnięcia kredytu i pożyczek oraz emisji papierów wartościowych na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu do wysokości 800 tysięcy złotych, sfinansowanie planowego deficytu budżetu do wysokości 1 621 350 zł. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w dzienniku Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Bytoń oraz w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Kto jest za przyjęciem tej uchwały?
Dziękuję. Zagłosowało 15 radnych. Uchwała została przyjęta. Przystępujemy do drugiego punktu. Projekt uchwały w sprawie określenia szczegółowego trybu i harmonogramu opracowania projektu strategii rozwoju gminy Bytoń na lata 21-30, w tym tryb konsultacji, o którym mowa w artykule 6 ust. 3 ustawy z dnia 6 grudnia 2006 roku o zasadach prowadzenia polityki rozwoju. Coś na ten temat pan wójt czy pani sekretarz?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ustawa o samorządzie gminnym wprowadziła na poziomie lokalnym strategię rozwoju gminy, która pomimo swojego nieobligatoryjnego charakteru jest jednym z ważniejszych dokumentów stanowiących podstawę strategiczną do pozyskiwania środków z Unii Europejskiej. Nasza strategia, która okres jej dobieg końca była na lata 2015-2020, to co mówiłem na wspólnym posiedzeniu komisji, z tej strategii rozwoju gminy, to co było założone, spełniliśmy większość tych warunków, czy większość inwestycji, które zaplanowaliśmy. Nowa strategia rozwoju gminy będzie na lata 2021-2030. I załącznik do uchwały, do projektu uchwały mówi o szczegółowych trybach i harmonogramach opracowania projektu strategii rozwoju gminy na właśnie te lata 2021-2030.
Szanowni Państwo radni, że obecnie zgodnie z nowymi uwarunkowaniami prawnymi prace, które rozpoczęły się już w zeszłym roku nad tą strategią, ona już jest prawie w 60% zakończona, natomiast będzie podlegać konsultacjom, łącznie z konsultacjami z Państwa radnymi, którzy też będziecie wnosić swoje jakby <clears throat> propozycje do tej strategii. Natomiast warunek jest taki, że niestety, ale ta strategia, żeby weszła w życie, musi być po pierwsze zatwierdzona i przyjęta przez ościenne gminy, a po drugie przez Zarząd Województwa Kujawsko-Pomorskiego i wtedy będzie mogła wejść w życie. Na tym polega zmiana, która no, trochę nam utrudnia jakby procedowanie, ale musimy dlatego zacząć już ustalać ten harmonogram, żebyśmy dali sobie radę z jej przyjęciem, chociaż do, tak jak planujemy, do końca września tego roku.
Także proszę bardzo, żebyście Państwo przychylili się nad tym projektem, pozytywnie go zaopiniowali. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu sekretarzowi. Czy są pytania co do tego tematu? Jeżeli nie ma. Uchwała Rady Gminy Bytoń z dnia 25 lutego 2021 roku w sprawie określenia szczegółowego trybu i harmonogramu opracowania projektu strategii rozwoju gminy Bytoń na lata 21-30, w tym tryb konsultacji, o którym mowa w artykule 6 ust. 3 ustawy z dnia 6 grudnia 2006 roku o zasadach prowadzenia polityki rozwoju. Na podstawie artykułu 10 ustawy z dnia 8 marca 2010 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2020 roku, ustawy z dnia 6 grudnia 2006 roku o zasadach prowadzenia polityki rozwoju, Dziennik Ustaw z 2019 roku, Rada Gminy Bytoń uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Określa się szczegółowy tryb i harmonogram opracowania projektu strategii rozwoju gminy Bytoń na lata 21-30, w tym tryb konsultacji, o których mowa w artykule 6 ust. 3 ustawy z dnia 6 grudnia 2006 roku o zasadach prowadzenia polityki rozwoju, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 1295, ze zmianami stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Bytoń. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Dziękuję. Zagłosowało 15. Uchwała została przyjęta. Przystępujemy do następnego punktu. Informacje z pracy przewodniczącego Rady Gminy w okresie międzysesyjnym. Tak jak zawsze załącznik będzie do protokołu, które będzie w protokole zaznaczone. Punkt drugi. Z działalności Komisji Rady w okresie międzysesyjnym. Komisja obradowała jeden raz. To zawsze przed sesją jest spotkanie przedsesyjne i komisja zawsze się zbiera w tym czasie. Z działalności wójta gminy w okresie międzysesyjnym.
Jako załącznik do protokołu, panie przewodniczący.
Dziękuję. Z realizacji uchwał w okresie międzysesyjnym. Uchwały, które były podejmowane na ostatniej sesji, wszystkie były podjęte prawidłowo. Interpelacje, zapytania radnych.
Proszę bardzo.
Znaczy się ja jako sołtys również chodziłem po wsi i no, co do tych śmieci powiem szczerze, jednak ludzie mają jakieś tam zastrzeżenia i poproszono mnie, bym się spytał, czy zmniejszenie tej liczby wywozów odpadów komunalnych jest spowodowane decyzją sanepidu. Bo tak żeśmy rozmawiali na ostatniej komisji, zdaje się, że to było, że tak?
Tak, jest konsultowane, tak? Jest konsultowane, jest uzgadniane z Powiatowym Inspektorem Sanitarno-Epidemiologicznym, tak? Bo my przyjmujemy też, proszę Państwa, przyjmujemy regulamin utrzymania czystości porządku w gminach, który jest też opiniowany przez Stację Sanitarno-Epidemiologiczną i to jest konsultowane.
Ale jest... Czyli żadnej decyzji nie było notabene względem zmniejszenia tej liczby wywozów, bo w naszym regulaminie nie ma, że mamy zmniejszyć liczbę wywozów, bo kwiecień i październik odpady te zmieszane mieliśmy podwójnie, a teraz zmniejszono na raz, stawka się zwiększyła i u mnie na przykład no, duży odzew jest.
Znaczy,
Powiem szczerze, jako sołtys, no tak jeszcze nie dostało mi się, za przeproszeniem.
no tak, ale też zobaczmy, zwiększa się tonaż odpadów, czyli produkujemy coraz więcej odpadów, a my płacimy też za odpady, za tonaż odpadów, czyli odpady, które są zabierane. Czyli jeżeli będziemy produkować coraz więcej odpadów, będziemy płacili też coraz więcej. Ja też powiedziałem przy też bioodpadach, jak wprowadzaliśmy i nawet prosiłem mieszkańców, były zebrania początki roku, czy początek był to pół tony, tona, dwie bioodpadów, dochodzimy do 5-6 ton bioodpadów. I to ma też wpływ, ta stawka za bioodpady miała też, że została podwyższona znacznie ze względu na to, że przybywa tych odpadów nam co roku. To nie jest, proszę Państwa, tak, że tylko u nas przybywa też te odpady, ale każda jedna gmina, tak? Robimy sprawozdanie, teraz mamy zrobić sprawozdanie za ubiegły rok z odpadów i wszyscy zauważamy, że tych odpadów z roku na rok jest coraz więcej. Proszę Państwa, co ma wpływ też na cenę tony, tak? Częstotliwość wywozu odpadów też ma wpływ, bo jeżeli tutaj firma, która podchodzi do przetargu, też sobie oblicza częstotliwość wywozu. Jeżeli zwiększymy częstotliwość wywozu odpadów komunalnych, na pewno stawka będzie większa. Proszę Państwa, ma też co wpływ? Ma obszar, z jakiego obszaru zbierane są odpady, tak? Jeżeli są to zwarte miejscowości, gdzie samochód przejedzie niewiele tych kilometrów, jest też podejmowana inna stawka za zabraną tonę.
Jak Państwo wiecie, nasza gmina jest dość rozległa i sami doskonale wiemy, że jest dużo takich domów, tak, gdzie jest bardzo oddalony, gdzie trzeba wjechać. Chociaż tak de facto każdy z nas powinien do drogi tej głównej wystawić kosz, ale tu firma zabiera te kosze i to też ma na to wpływ.
Czyli jeszcze jedno pytanie, czyli w tym roku też była wystawiana jakaś opinia względem sanepidu naszego regulaminu?
Tak, opiniuję cały czas regulaminy i wszystko co roku opiniuję.
A w tym roku też była opinia wystawiana.
Tak, oczywiście, że
A można by tą opinię na przyszłą sesję zobaczyć?
można. Można.
Dobrze, to dziękuję bardzo.